Witam Państwa bardzo serdecznie. Reprezentuję Stowarzyszenie Koła Gospodyń Serbianki. Sztuka powstała w ramach projektu Pozytywna Energia. Do tego projektu przystąpiło wiele organizacji społecznych na terenie gminy i miasta Łaskarzew. Koło Gospodyń Serbianki w ramach tego projektu wystawiają już trzecie przedstawienie. I to nie znaczy, że się na tym trzecim zakończy, ponieważ sztuka, którą teraz będziemy Państwu przedstawiać, opiewa lata 20., 30., aż do początku wojny. Natomiast mamy zamiar wystawić sztukę na temat czasów powojennych, jak to komuna zaczynała nam organizować życie. I myślę, że na ten temat też będzie wiele satyry, wiele wspomnień, które może bardziej pamiętamy, bo materiał do tego przedstawienia zebrałam na podstawie opowiadań mojego ojca, które te opowiadania znam od dzieciństwa i piosenki, które on śpiewał, czy dziadek przy warsztacie szewskim, czy on w swoim warsztacie, na weselach, na różnych spotkaniach rodzinnych. To utrwaliło mi się w głowie i bardzo chciałam, żeby ten czas został jakoś zapamiętany. No nie wiem, jak to nam się udało, ale sami Państwo to ocenicie. Opowieść to jest o Łaskarzewie. Czy się uda? Ja tego nie wiem. Czasy stare, przedwojenne, życie nasze tu codzienne. Chcemy wam mili dziś tu przedstawić. Myślę, że będziecie się dobrze bawić. Chcieliśmy wszyscy, mówię poważnie, podejść do historii dość odważnie. Przedstawić ludzi trochę z ich życia łaskarzewiaków drodzy, historię, ich bycie. A to łatwe nie jest, kochani, bo często mówią życie do bani. Humoru mało, samokrytyki, często też inni czynią przytyki.
My też tu dzisiaj z wielu relacji pokażemy Łaskarzew z minimum gracji. Ten przedwojenny dawno to było, lecz analogii pełno, aż miło. Czy nie kłócimy się my, kobiety, z chłopami swymi do dziś niestety? Szkoła inaczej dzisiaj wygląda, ksiądz do niej częściej teraz zagląda, a pan Zięcina przez nas zmieniony był mniej ruchliwy i zamyślony. Aby do naszej sztuki pasował, stał się ruchliwszy, choć protestował. Wybaczcie, jeśli coś nam się nie uda. Jesteśmy zwykli łaskarzewiacy, nie nam czynić cuda. Proszę Państwa, ja jestem ubrana w strój według etnografów lata wiek XVIII, XIX, początki XIX wieku. Takie spódnice dostawały kobiety we wianie. O. No ale komu się podoba, to podoba, może w dzisiejszych czasach nie bardzo, ale kiedyś, jak biedne rekruty wracały z niewoli, to tak sobie śpiewały. Koza roga to dziewka bogato, to jedno, łaskarzewiunka, choć bidniusieńka, to ładno. Zapraszam.
Aj faj, aj faj, aj faj! Kto to schobił? Zabijaj! Kto to schobił? Aj faj, aj faj! Ty Polaczku, zabijaj! Ja nie mogę tego tnąć! Musisz to ode mnie wziąć!
Widzisz, co nam robią one? Widzisz? Się nie wstydzisz? Tak podrzucać jakąś kiełbasę? Robiono pewnie tu, za tym lasem. My nie możemy jeść nic niekoszernego. Zabierz kiełbasę od chłopca tego.
Zabierz, proszę! A co mi zrobisz, jak nie zabiorę? Będzie choroba! Będzie doktorek! A niby od czego? Toż to kiełbasa! Tu od masaża! Zdrowiutka nasza!
Ale koszerne ja tylko jadam, dlatego tutaj już dziś nie siadam. Zabierz to grosze, wyrzuć do kosza, ja za to sypnę ci ze 3 grosza.
To dawaj szybko, bo się rozmyślę. No a Jablonka do ciebie przyślę. To te 3 grosze będzie za mało. Weźmie ich 10. Na pewno śmiało. A jak nie siądziesz w swojej ławeczce i w ręku będziesz trzymać tę teczkę, to wkurzysz mocno profesora. Tyłek i do doktora.
Bolek, łajdaku, ty nie cnoto. Przyszedłeś do szkoły tylko po to, by się pobawić i narozrabiać. Miałeś młodszym dobry przykład dawać. Ile razy mam to powtarzać, że to się nie może zdarzać. Gdy przychodzę, cisza ma być, lecz nie można o tym śnić. Raz sprzątać papiery, bo się wkurzę. Czytaj tuże strony 103. Zadane było na dzisiaj przecież.
T, A, W, K, I, E, D, N, A, 1, 2, C, T, A, W, A, K, 2, T, D, M, T, 2.
Co żeś robił, ty gamoniu nie robię? Trąbię za to ze 100 pasów tobie. Na krok, nieuku, swymi kolanami. Klękaj szybko tu przed nami. Pomnóż 9 razy 3. Szybko podaj wynik mi.
To jest 27. Uczyłam się, to i wiem. Jestem dobrą uczennicą. Mną mama, tatę się zachwyca. Umiem liczyć, czytać też. Mogę odpowiadać, panie, jeśli chcesz.
A kto napisał pana Tadeusza?
Proszę pana, on się rusza!
Mało ci nie cnoto? Zbijasz tylko pączki. Weźmiesz kilka książek w twe niedobre rączki.
Wybacz mi, panie nauczycielu, kolana bolą, ręce drętwieją. Czy ktoś wytrzymałby te tortury? Chyba niewiele.
Co mówisz, tortury? Chyba przesadziłeś. Klęczysz za to, że się nie nauczyłeś.
Przepraszamy za niego, panie, szkoda go, niech już dziś wstanie.
Chcesz? Możesz za niego poklęczeć, Stasiek. To wszystko przecież szybko zrobić da się.
A jeśli powiem, że pana Tadeusza napisała najzdolniejsza polska dusza?
To mu daruję.
Czy Adam Mickiewicz do tego pasuje?
Brawo, synu, z ciebie jest pociecha.
Wstawaj i siadaj, nigdzie nie uciekaj. A po lekcji na mnie zaczekaj, bo trzeci rok w tej samej klasie. Przepytamy teraz Kasię. Czytaj.
Karolciu, rozległ się rozpaczliwy, rozdzierający okrzyk ciotki Agaty. Idę, już idę, odpowiedziała Karolcia i zbiegła do schodów. Koralik mocno ściskała w dłoni, bo bała się go zgubić. Mimo że ciotka Agata
No, kochani, zostaliście przeze mnie zwołani, bo jest 1938 rok. I trzeba nam zrobić ważny krok, abyście zawodu się nauczyli. Abyście zawodu nowego się nauczyli. Cholewy szyć będziecie dla narodu swego.
Ale to Żydzi do tej pory szyli, odkąd oni do Łaskarzewa przybyli.
To nic, wyślę was po nauki do Sieradza. Inni pojadą do Zduńskiej Woli.
Nie.
Decydujcie, gdzie kto woli.
Ale księże drogi, czy my w nauce sobie poradzimy?
A jeżeli coś się stanie?
Świat nam każe iść daleki, a my z dala od tej rzeki nie byli nigdy, panie. Gdzie?
Oj, nie bójcie się, chłopaki. Każdy z was, nie byle jaki. Siła jest, krzepa ogromna, ale widzę do nauki chęć dość skromna. Żydów bród w naszym mieście. A wy bez pracy jesteście. Jak się zawodu nauczycie, od razu poprawi się wasze życie.
Bóg zapłać. Zapłać.
Z Bogiem!
Stare kości!
Co? Znowu się z chłopem pokłóciłaś, jak przez rynek przechodziłaś? Z ciebie niezła jest cholera, chłop tylko jomy zbiera.
Ja? Też lepszo jest, sąsiadko. W twoim życiu wszystko gładko, a?
Co?
A jak gadasz? <laughs> Pozamiata.
Pozamiatam.
Widzę, ciągle tylko lata. Chłopa szukasz! Tam, za rogą! Ha, nie witał się z Bogiem. Tylko pije! Chla! Pijawka! Każdy! Kończysz.
Milcz ty, podła! Jędzu stara, bo ci garnek gówno zara. Twój to za to nic wolności, choć na rynku czasem gości. Zbierasz chłopa, wciąż pracuje. A gdy lepiej się poczuje, tyś na piwko se wyskoczy, choć nie widzą twoje oczy.
Ty osiadko! Mój? Nie pije! I no idzie do kolegów.
Takich samych jak kur z biegu, co na rogach stoją stale, w domu ich nie widzisz wcale. Rynek do nich wciąż należy, aż się włos na głowie jeży. Polityka, plotki, narzekania, to na wójta, to na Frania, co w lesie skóry wyrabia, a i tak mało zarabia. No.
Ty nie plotkaj, babo wstrętna. Każdy ploty twe pamięta. Ile rodzin w Łaskarzewie już skłóciłeś.
To ja!
Taka wredno jesteś. Za co było?
Ty nie zmyślaj ty ciomko! I nie przychodź już tą bramką! Zamykaj to pranie szpetne, bo jak nożycami stąd przetnę, to spadnie w błoto! Idź już stąd, idź ty, idź ty, nie ma to!
No tak! Zemścij się! Na praniu! Na mamie! Ty babsko drania, chlapnę cię ścianie!
Spróbuj tylko, ty cholero!
Lepiej idź do proboszcza, się wyspowiadaj i mi tych bzdur nie opowiadaj.
Jeśli ci tylko zachodzi, pocałuj się sam, gdzie słońce nie zachodzi. Oj, sąsiadki, masz to taki okaz rzadki, tylko się kłóci naokoło. Dzięki bardzo jest wesoło. Pacacynki, kawalerki. Wasze zwady lepsze od tego niestety. Już nie lepsze było to z tą kurą, co od jednej do drugiej przeszło dziurą.
Nie górą!
Górą! A taki się wtedy jazgot zaczął, że łaskarewiacy do